Panie majorze, porucznik Nowosielski melduje przybycie. Przybi- przywiozłem bibułę z Warszawy. Za mną przyjechała grupa z batalionu Miotła na przeszkolenie bojowe i mam rozkaz wykonać reportaż fotograficzny z uroczystości. Czy mogę przystąpić do wykonania zadania?
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Poczty sztandarowe, baczność! Do hymnu!
Przeżywamy uroczystość patriotyczną, siedemdziesiątą rocznicę powstania Armii Krajowej. W tę uroczystość wplata się to, co jest najpiękniejsze, ofiara mszy świętej. Ogarniamy modlitwą całą naszą Ojczyznę, która dzisiaj potrzebuje wielkiej modlitwy. Słyszymy tę modlitwę każdego dnia na Jasnej Górze podczas apelu jasnogórskiego. A w intencji szczególnej modlimy się w tej mszy świętej za żołnierzy Armii Krajowej, poległych tutaj w rezerwacie Jata i w okolicach. Oni oddali swoje życie na ołtarzu Ojczyzny. Prośmy, aby Chrystus był ich wiecznym szczęściem i radością w niebie.
To bardzo wzruszający moment, gdy możemy na tym miejscu sprawować tę eucharystyczną ofiarę. Właśnie słowo ofiara najlepiej oddaje sens tego, co tutaj się działo przed laty, podczas okupacji i później. Słowo ofiara najlepiej oddaje ten bezmiar cierpienia, trudu, poświęcenia dla ojczyzny. Ci, którzy tutaj walczyli o wolność, składali ofiarę, często ofiarę ze swego życia, ofiarę krwi, ofiarę swoich ran, a potem ofiarę niezrozumienia, prześladowań, ofiarę więzienia, wywózki na Syberię. Moi drodzy, dzisiaj uczestnicząc w tej uroczystości, zagłębiając się w historię, trzeba też zapytać się przede wszystkim siebie samego, czy ja jestem dobrym Polakiem? Czy ja dzisiaj mogę w oczy spojrzeć tym, którzy jeszcze pośród nas żyją, a których szeregi nieuchronnie topnieją, którzy walczyli za ojczyznę? Czy mogę spojrzeć przedstawicielom Armii Krajowej? Czy ja jestem dobrym Polakiem? Czy ojczyzna, za którą oni walczyli i o której marzyli, jest dzisiaj tą Polską, jaką oni sobie wyobrażali?
Czy my dzisiaj możemy śmiało odklęknąć na grobach tych znanych i tych nieznanych, na grobach tych, którzy zginęli i powiedzieć tak, dzisiaj spełniły się wasze marzenia. Polska jest wolna. Czy możemy tak powiedzieć? Moi drodzy, o co w tym wszystkim chodzi, co się dzieje dzisiaj w Polsce? Czy nie dzieje się znów to samo? Że każdy ciągnie do siebie, żeby urwać z tej ojczyzny jak najwięcej dla siebie. Dzisiaj wyśmiewa się słowo patriotyzm. Mówi się, że to ksenofobia, że to zacofanie. Gdzieś zatraciliśmy nasz instynkt samozachowawczy. W roku osiemdziesiątym dziewiątym, gdy wydawało się padła komuna, chyba już byliśmy tak zmęczeni tym, co się działo, mieliśmy już tak serdecznie wszystkiego dość, że zatraciliśmy instynkt samozachowawczy. Przestaliśmy walczyć. Powiedzmy to sobie szczerze. I zaczęliśmy nieopatrznie marnować to dziedzictwo, które odziedziczyliśmy po przodkach. Tysiącletnie dziedzictwo walki o ojczyznę, o honor, o największe wartości, o wiarę. I zaczęliśmy marnować także dziedzictwo tych, którzy walczyli w czasie okupacji hitlerowskiej, niemieckiej, którzy walczyli tutaj także w tym uroczysku Jata. Zohydzono nam słowo polityka. Zohydzono, a przecież to jest piękne słowo pochodzące z języka greckiego. Słowo polityka oznacza troskę o dom, troskę o dobro wspólne. Właśnie dzisiaj walczymy już nie orężem, karabinami, ale dzisiaj jest walka ducha, czyli właśnie polityka, troska o dom, o ojczyznę. Nam to zohydzono. Walka się nie skończyła. Nadal trwa walka ducha, dobra ze złem, miłości z nienawiścią, walka prawdy z kłamstwem. Ta walka trwa, a my jesteśmy w samym centrum tej walki i nie wolno nam spocząć na laurach. Walka o Boga, o honor i ojczyznę trwa. A my wszyscy jesteśmy dzisiaj żołnierzami w tej walce, obojętne czy w mundurach, czy bez mundurów. Jesteśmy wszyscy rycerzami, żołnierzami Jezusa Chrystusa i naszej umiłowanej ojczyzny Polski.
Chciałbym serdecznie pogratulować organizatorom dzisiejszej uroczystości, tak pięknie przygotowanej w tym historycznym miejscu. Obserwując to uroczystość i organizując, nawiązaliście pięknie do historii tej ziemi, Podlasia, Podlasia unitów, którzy też walczyli o, o Boga i o Polskę.
Jako uczestnik tamtych dni, jako żołnierz tu w tej bazie w Kedywie, najpierw pod dowództwem Wacława Rejmaka, pseudonim Ostoja, a później po y, połączeniu z oddziałem partyzanckim w Jacie pierwszego Batalionu trzydziestego piątego Pułku Piechoty Armii Krajowej obwodu Łuków, okręg Lublin. I były to czasy zupełnie inne. Były to czasy młodości naszej, gdzie należało pokonywać różne trudności, nie do opisania nawet dzisiaj, zresztą już trudno z pamięcią. I może kilka słów o Kedywie. Kedyw był to oddział partyzancki, który y, zrzeszał swoich żołnierzy z poszczególnych regionów, rejonów obwodu łukowskiego. Bo w takim patrolu bojowym było po piętnastu do dwudziestu żołnierzy. Wykonywane były zadania bojowe, sabotażowe i różne.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku byliśmy młodzi, młodymi ludźmi, pełnymi entuzjazmu. Rwaliśmy się do walki z, niewy-, z nie, znienawidzonym wrogiem, który przyniósł tyle cierpienia naszej ojczyźnie. W czterdziestym czwartym roku znalazłem się w szeregach żołnierzy pierwszego batalionu z trzydziestego piątego Pułku Piechoty Armii Krajowej tutaj w Jacie.
pod dowództwem porucznika Wacława Andrzeja Rejmaka Ostoi. Byłem młodym chłopcem, gdy w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku aresztowano mnie przez N K W D wraz z bratem i innymi członkami Armii Krajowej. Wywieziono na wschód do Borowic, skąd wróciłem w maju, w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Dziś, gdy jestem u schyłku życia, w perspektywy przeżytego czasu, doświadczeń, mogę stwierdzić, że Szare Szeregi i Armia Krajowa wspaniałymi organizacjami wojskowymi, wychowującymi młodych ludzi nie tylko do walki, ale i do przyszłych zadań, jakie czekały nas po zakończeniu wojny. Gdy przyszło wyzwolenie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, stało się inaczej. Polska znalazła się w uzależnieniu do Rosji Sowieckiej. Władze ówczesne Polski nie uznawały Armii Krajowej, a jej członkowie byli prześladowani. Dopiero w odrodzonej Polsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i po wys-, po powstaniu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej ci, co przeżyli, mogli na nowo zrzeszać się swobodnie, bez ograniczeń, utrwalać pamięć o etosie Armii Krajowej.
Chciałbym serdecznie podziękować panom wójtom gminy Łuków, gminy Wiśniew, Światowemu Związkowi Armii Krajowej Koło w Łukowie za to, że mogę tutaj dzisiaj być, że razem z państwem, z państwem, z których tak wielu uczestniczyło w tamtych wydarzeniach, tak wielu dotknęła e, tragedia drugiej wojny światowej. W siedemdziesiątą rocznicę drugiej woj-, e, siedemdziesiątą rocznicę powstania Armii Krajowej mogę tu razem w rezerwacie Jata, razem z księżmi, poprzez rozpoczęcie tych uroczystości przez mszy, mszę świętą, czyli odwołanie się do tego systemu wartości, jakim kierowali się żołnierze Armii Krajowej, czyli Bóg, honor i ojczyzna, razem z pocztami sztandarowymi, z kombatantami, z uczniami, z nauczycielami.
Razem z członkami Międzynarodowego Rajdu Motocyklowego, że razem w tej pięknej scenerii rezerwatu Jata mogę tu razem czcić i cieszyć się, że Polska, pomimo tego, że w trzydziestym dziewiątym roku została rozerwana przez dwóch okupantów, przez Niemcy i przez Rosję Sowiecką, że ta Polska, która nie miała instytucji państwa, że ta Polska potrafiła spośród siebie wykształcić, spośród siebie powołać największą podziemną armię świata, armię, która posiadała atrybuty władzy państwowej, która posiadała instytucje władzy państwowej. I kraj, który został podzielony przez dwóch okupantów, stać było na to. I kiedy pytamy się dzisiaj, a skąd taka siła w narodzie polskim, to musimy się odwołać do tej wspaniałej międzywojennej szkoły patriotyzmu. Tej szkoły patriotyzmu, która była budowana przez powstańców listopadowych, przez uczestników wojny lat tysiąc dziewięćset czternaście osiemnaście, przez uczestników roku bitwy pod Warszawą, Cudu Warszawskiego tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Ta wspaniała szkoła patriotyzmu doprowadziła do tego, że byliśmy w stanie zachować godność jako państwo i naród polski. Pomimo tego, że były wszelkie dane do tego, żeby paść na kolana, a my nie padliśmy.
Te lasy Jaty kryją w sobie wiele tajemnic. Wszyscy wiemy, my łukowiacy, my mieszkańcy tych terenów sąsiadujących, o dokonaniach księdza Stanisława Brzóski, o powstaniu styczniowym, o partyzantach Armii Krajowej, żołnierzach Narodowych Sił Zbrojnych. Wiemy również o partyzance radzieckiej. Ta historia, która działa się w tych lasach, jest przepełniona ogromem cierpień, ogromem wyrzeczeń. Ja w imieniu własnym, w imieniu samorządu gminy Łuków, w imieniu wójta gminy Wiśniew Krzysztofa Gryszczuka, w imieniu samorządu gminy Wiśniew i innych dziękuję Wam, drodzy kombatanci, za wszystko to i obiecuję, że będziemy dokładać wszelkich starań, ażeby pamięć historyczna po Was nie zaginęła.